Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie. Ponownie spotykamy się, żeby zobaczyć, jaki jest Pan Bóg, żeby usłyszeć, co On nam mówi o sobie, jak pokazuje swoje działanie w rzeczywistości świata, jednocześnie też jak pokazuje swoje działanie w rzeczywistości naszego życia, żebyśmy mogli umieć Go zauważyć, <laughs> żebyśmy potrafili rozkodować znaki Jego obecności. Prośmy więc, żeby Boży Duch, którego On nam udziela, o którym też będzie mowa dzisiaj w pierwszym czytaniu, poprowadził nas do rozpoznawania Boga, ale także pozwolił nam odważyć się, czy pomógł nam odważyć się przyjmować to, co Pan Bóg mówi, za prawdziwe, za faktyczne, za to, że faktycznie tak funkcjonuje świat, jak Bóg to pokazuje, że tylko Bóg wie, jakie jest sedno naszej rzeczywistości, jakie jest sedno świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, który z każdym słowem Biblii odsłaniasz nam siebie jako osobę, które ciągle przekierowujesz naszą uwagę ku Tobie jako o osobie, dlatego żebyśmy nie trzymali się stwierdzeń, ale wchodzili w bliskość, w relacje, dopytywali, zaciekawiali się, angażowali się, indagowali Ciebie i dawali się też Tobie wypytywać. Panie, żebyśmy mogli się Tobą zafascynować, żeby wszystko, co Ty pokazujesz, było dla nas takie silne, tak silne, że doświadczane też każdej chwili, żeby to nie podlegało naszej sklerozie. Prosimy Cię o to, Panie, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Ducha Świętego. Amen. A dzisiaj mamy czytanie z księgi proroka Aggeusza. Przypomnę tylko, że samo imię proroka pochodzi od hebrajskiego słowa hag, które oznacza święto, więc można je tłumaczyć jako urodzony w dzień święta. Łacińskim odpowiednikiem byłoby Festus. To już jest imię znane nam z dziejów apostolskich. I co jest ciekawe, że to imię Aggeusz występuje zawsze z Hannabi, czyli z określeniem proroka. Nawet kiedy wymieniany jest z innym prorokiem, to zawsze on jest w ten sposób określany. Uważano go za jednego z kapłanów albo za jednego z proroków kultowych, dlatego że bardzo mocno jest zaangażowany w swoim przepowiadaniu w kwestię świątyni. Kontekst, w którym padają słowa, tego proroctwa to jest czas, kiedy Izrael już wrócił z niewoli babilońskiej, jest już z powrotem w swojej ziemi, ale jej stan to jest stan jak po wojnie, dokładnie po wojnie, po czasie wygnania, tak, czyli zagospodarowywania ziemi tylko częściowo i to przez z jednej strony małorolnych robotników, czy właściwie najemnych robotników, którzy nie zostali deportowani, jak również przez ludność napływową, najczęściej asyryjską, więc mamy do czynienia tak naprawdę z bardzo dużym zniszczeniem kraju. No i oczywiście ze zniszczeniem świątyni jerozolimskiej od czasu zrównania jej z ziemią przez Nabuchodonozora w 586 roku przed naszą erą. I dzisiaj będzie nam pokazane, jak Pan Bóg pokazuje siebie, jak Pan Bóg objawia siebie w tej sytuacji, gdzie cały naród myśli, no jak miało być inaczej? Według obietnic z środkowej części proroka Izajasza miało być łatwo, miało być wszystko gotowe. Mieliśmy otrzymać taką ogromną siłę tutaj i sprostać wszystkim wyzwaniom, a tak naprawdę opadają nam ręce. Trochę sytuacja, którą znamy z różnych naszych życiowych perypetii. Wsłuchajmy się więc w słowa Księgi, zwracając uwagę na to, jaki jest Bóg. W drugim roku rządów króla Dariusza, dnia 21 miesiąca siódmego, Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedz to Zorobabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judy i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak on wam się teraz przedstawia? Czyż nie wydaje wam się, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha Zorobabelu, mówi Pan, nabierz ducha arcykapłanie Jozue, synu Josadaka, nabierz też ducha cały ludu ziemi. Pracujcie, bo ja jestem z wami, mówi Pan zastępów. Zgodnie z przymierzem, które zawarłem z wami, gdy wyszliście z Egiptu, duch mój stale przebywa wśród was. Nie lękajcie się. Bo tak mówi Pan zastępów, jeszcze raz, będzie to jedna chwila, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd, poruszę wszystkie narody, tak że napłyną kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom. Do mnie należy srebro i do mnie złoto. Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej. Na tym miejscu ja udzielę pokoju, mówi Pan zastępów. Zorobabel, osoba, w której pokładano nadzieję, że będzie kultywowała dynastię Dawidową, bardzo szybko usunięty przez Persów, i arcykapłan Jozue, I to nam się ujawnia już trochę dwugłowie zarządzania społecznością, które ma miejsce zaraz po wygnaniu. Na wzór zarządzania wcześniejszego, czyli władzy królewskiej i autorytetu kapłańskiego. Teraz po powrocie z wygnania ten autorytet kapłański, arcykapłański urośnie, dlatego że za chwileczkę zostanie usunięty Zorobabel. To jako lider społeczny wysunie się właśnie arcykapłan z braku możliwości jakby wykreowania czy popierania lidera społecznego z pokoleń, gdyż będzie on kojarzony z takim probabilistycznym następcą tronu, więc będzie dla Persów niebezpieczny. Zatem mowa jest do tych, którzy są liderami społeczności, uznanymi autorytetami społeczności, ale także odbiorcą jest po prostu zwykły lud. I mamy najpierw serię pytań. Czy jest ktoś, kto widział ten dom, czyli świątynię w jego poprzedniej wartości? Kawot, chwała, to jest ciężar gatunkowy, oznacza tak naprawdę wartość. I mamy najpierw taki apel do naszej obserwacji, do myślenia. Pan Bóg nas nigdy z myślenia nie zwalnia, nigdy nie podaje nam treści tylko do połknięcia, ale zaprasza nas do takiego świadomego, takiego zaangażowanego funkcjonowania w rzeczywistości. Stąd są pytania i stąd wnioski, które wysnuwamy sami, bo wtedy bierzemy je na poważnie i wtedy ich nie lekceważymy. Czyż nie wydaje się wam, jakby go właściwie nie było? Teraz z jednej strony Pan Bóg daje nam ogląd, daje nam rzeczywistość, pyta o nasz ogląd, zmusza nas do myślenia, a z drugiej strony zaraz nam pokazuje, jak On będzie działał. I to określenie nabierz ducha to jest hebrajskie hazak, które oznacza bądź mocny. Wiemy dobrze, że nie ma czegoś takiego jak moc, którą my możemy machać. Pan Bóg nam daje i odchodzi. Tylko że naszą mocą, siłą, czy naszym źródłem siły, tym, w kim mamy siłę, jest właśnie Bóg. I teraz jest zaproszenie, bądź teraz bądź mocny, Zorobabelu, wyrocznia Pana, teraz bądź mocny arcykapłanie Jozue, teraz bądź mocny ludu ziemi, wyrocznia Pana. Co oznaczają te słowa wyrocznia Pana? To jest potwierdzenie sprawczości, która idzie za Bożym Słowem. Czyli troszeczkę pobrzmiewa nam tutaj oferta mocy wynikająca z obecności Boga. I za chwileczkę nam to Pan Bóg wyjaśnia, kiedy mówi do pracy, to jest tekst polski, natomiast tekst hebrajski ma pracujcie, bo ja jestem z wami. Ki ani attekem neum Jahwe Cabaot. Co to znaczy? Pan Bóg mówi, jestem pełen mocy, bierzcie ode mnie tę moc i ruszajcie do pracy. Nie będę tego robił za was. Ruszajcie do pracy. Ponieważ ja jestem z wami, więc źródło mocy, siły wszelkiego rodzaju jest niewyczerpane, ale potrzebujesz to brać. Co oznacza Pan zastępów? Jahwe Cabaot nie jest określeniem, które materializuje się w aniołach czy materializuje się w gwiazdach, tylko jest określeniem obrazowym, które ma nam pokazać, że to jest określenie w stylu znamiennym dla starożytności. Dlatego, że starożytność nie miała języka, starożytny hebrajski nie ma języka abstrakcyjnego, więc opowiada wszystko na konkretach. Stąd Bóg, który ma wojska, to jest Bóg, który jest potężny. To jest jakby synonim potęgi i wszelkiej sprawczości. Stąd tutaj to określenie Boga się pojawia. I teraz Pan Bóg udowadnia, na czym, czy jakby poddaje nam, poddaje naszej świadomości argument, który ma w nas utwierdzić przekonanie, że Bóg na pewno jest i na pewno udziela nam siły i że On chce udzielać nam tej siły jako wsparcia w naszej rzeczywistości. Dlatego mamy tutaj stwierdzenie, że Bóg mówi, ja robię to zgodnie z przymierzem, bo ja z wami zawarłem przymierze, kiedy wyszliście z Egiptu. I to jest, tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, no kiedy was wyprowadziłem z Egiptu. Pan Bóg mówi, kiedy wyszliście. Moje wyprowadzenie by nic nie dało, jeżeli wy byście nie zgodzili się na to i nie poszli. I dalej Bóg mówi, ruach, mój ruach, mój duch, który jest indywidualizującym was duchem, który daje wam doświadczenie mojego myślenia, mojego funkcjonowania, on jest cały czas pomiędzy wami. Jest dla was uchwytny, jest dla was widzialny, ale nie niweluje tych granic wolności, które każdy z was posiada, dlatego nie bójcie się. Pan Bóg mówi, z jednej strony jest mowa o respekcie, ale z drugiej strony jest Cały czas taka apelacja w tekstach prorockich: nie reaguj lękiem, tylko bierz Bożą moc i działaj. Bo tak mówi Pan zastępów, oparcie na Jego słowie, które jest sprawcze. Bóg mówi, to się od razu dzieje. Taka jest specyfika hebrajskiego dawar i taka jest specyfika Bożego Amar. To określenie jeszcze raz, jeszcze jeden dokładnie, jeszcze troszkę, ja poruszę i tu mamy raasz, jak trzęsienie ziemi, ja poruszę niebo i ziemię, morze i ląd. Cztery określenia, które nam mówią o całości świata stworzonego i dalej kolejne przejście. Mamy poruszę wszystkie narody. Pan Bóg mówi, ponieważ ja tu jestem, ja jestem mocny, ty przyjmujesz moją moc, ty robisz swoje, ty działasz. Ja poruszam całą rzeczywistość. Jestem dynamiczny, zaangażowany. Poruszam też wszystkich, którzy nie są Żydami, którzy są obok was, którzy żyją z boku. I oni przyjdą i tutaj mamy takie określenie, że przyjdą nie tyle niosąc kosztowności, co mamy tutaj zaznaczone, że te wszystkie narody przyjdą jako pożądane, niosąc jakby przyjdzie cała kosztowność, przyjdzie wszelkie pożądanie wraz z nimi, tak wszystko, czego pragniecie. I dalej mamy stwierdzenie, Pan Bóg mówi, ja napełnię chwałą, napełnię wartością ten dom, pokażę swoją chwałę w tym domu, pokażę w tym miejscu, które sobie wybrałem. Bóg mówi, ponieważ ja działam, dokona się przemiana, bo do mnie należy wszystko. Srebro i złoto jest sposobem opisania jakby całości bogactw, które są rodzajem zapłaty, czy walutą, za którą można coś kupić, najwyższej jakości walutą. Mówię, ale ja to wszystko mam, bo wartość tego domu będzie większa niż poprzednia. Mówię, ponieważ do mnie wszystko należy, ja mam pełnię. I ja w tym miejscu, w tym makom, w tej przestrzeni, w której chcę siebie dawać wam tutaj doświadczać, ja będę udzielał pokoju. Jedynym działającym jest Bóg.
Na ile doświadczamy obecności Boga? Czasem pojawiają się pytania w nas pewnie, co mam zrobić, żeby doświadczyć obecności Pana Boga? Zobaczyć, że On jest osobą, jest tutaj. Nie oczekiwać doświadczenia, ale pozwolić być Jemu jako osobie. I to dzisiaj nam też mocno wraca w drugiej lekturze biblijnej. Przechodzimy przez werset psalmu: zaufaj Panu, On jest twoim zbawcą. Fenomenalne słowa, co znaczy zaufaj. Jak z Nim przebywasz, jesz z Nim beczkę soli, to wiesz, jak Pan Bóg funkcjonuje i w oparciu o to rodzi się pewność, twoja pewność. Nic nie jest a priori. My a priori nie działamy, my potrzebujemy konkretnych argumentów. W miarę życia z Bogiem przekonujemy się, że nie ma sekundy, w której On by nas nie zostawił. A czasem tylko trzeba poczekać, żeby zobaczyć, bo my tego nie widzimy w danym momencie, dlatego że byliśmy zorientowani na zupełnie inne rozwiązanie. No i teraz Ewangelia według świętego Łukasza, ona ma miejsce po rozmnożeniu chleba dla tłumów. Stąd jest też pytanie, które tutaj pada ze strony Jezusa. Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyzn arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. I kilka uwag. Przed chwileczką było rozmnożenie chleba, przed chwileczką były tłumy. Oni widzieli moc Jezusa, widzieli Jego kontakt z Ojcem. Co oni myślą, a co myślicie wy, którzy wiecie, bo jesteście w bliskości, więc wiecie, to Jezus mówi, kim ja jestem w oparciu o relacje. Co oni mówią? Czy są w stanie, czy z daleka można rozpoznać, czy przez akcydentalność spotkania można rozpoznać. Można wiedzieć, że coś jest na rzeczy. Motyw zmartwychwstania, prawda? Nie oczekiwalibyśmy już stwierdzenia, że może któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Przekonanie o zmartwychwstaniu, o życiu, które nie umiera, z życiem Boga, kształtuje się przez cały Stary Testament. Za kogo uważają Jezusa uczniowie? Za namaszczonego przez Boga. Za tego, który pochodzi od Boga, za tego, który w Bogu jest namaszczony. Christos tuteu.
Boże namaszczenie jest w Jezusie. I teraz powstaje pytanie, które zadaje, właściwie nie pytanie, tylko powstaje replika, którą wygłasza Jezus. Mówi o swoim cierpieniu, o swojej śmierci i o zmartwychwstaniu. Nierozłącznie. Cierpienie, śmierć i zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie. Bez zmartwychwstania śmierć Jezusa nie byłaby dla nas dowodem na zniwelowanie naszych grzechów. Zmartwychwstanie nam pokazuje, że Bóg usunął wszystko. Że przed nasze oczy zostaje postawione to, co Bóg robi przez cały czas, a myśmy tego w ogóle nie przyjmowali. W swoim człowieczeństwie, to jest bardzo ciekawe, Piotr mówi, rozpoznajemy w Tobie tego, w którym jest Boże namaszczenie. Jezus mówi, ja w swoim człowieczeństwie. Jezus nie mówi, Boże namaszczenie ucierpi na skutek śmierci, czy zostanie zniwelowane przez cierpienie, czy zostaje pokonane przez cierpienie, czy przez śmierć. Nie, Jezus mówi, Syn Człowieczy, ja w swoim człowieczeństwie będę cierpiał. Będziecie widzieli jakby dwie rzeczywistości. Jedną macie doświadczenie mojej mocy, kontaktu z Ojcem, a potem zobaczycie, co dzieje się w moim człowieczeństwie. Cierpienie, odrzucenie, śmierć, zmartwychwstanie. Jezus mówi, ale to jest tylko w człowieczeństwie. Dwie natury Jezusa. W Jezusie widzimy, jaka jest siła życia Boga w nas. I obyśmy o tym nigdy nie zapomnieli, że życie Boga jest nie do zabicia. Bóg jest Panem. Nie ma nikogo ponad Nim.